Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale, a dziś przedstawię Wam pierwszy tom komiksów od kolekcji Hachette. Mam nadzieję, że dobrze czytam, jeżeli nie, to poprawcie mnie w komentarzu. Bohaterowie i złoczyńcy, wielka kolekcja komiksów i pierwszy tom to Batman Gotham to ja. Tak więc zapraszam. Moi drodzy, sprawa z tymi komiksami wygląda następująco. Kiedy je zobaczyłem, to od razu mi się spodobały, chciałem mieć właściwie całą kolekcję, aczkolwiek wziąłem sobie taką zasadę, że kupię pierwszy numer, pierwszy tom, jeżeli mi się on spodoba, to wtedy będę kupował wszystkie inne, całą resztę po prostu. No i jak zgadujecie, pewnie już zgadliście, spodobał mi się pierwszy tom, więc będę zbierał całą kolekcję. I zrobiłem sobie taką miniserię na kanale, dwa razy w miesiącu będę pokazywał Wam taki oto komiks, ponieważ właśnie co dwa tygodnie taki komiks wychodzi. Zastanawiałem się również nad prenumeratą i właściwie cały czas się zastanawiam, bo tam w sumie są jakieś takie dodatki, jakieś prezenty dodatkowo, niektóre numery są tańsze, niektóre e, po prostu coś sobie jeszcze więcej mają niż w kiosku, dlatego też prenumeratę zamówię, aczkolwiek dopiero od trzeciego numeru, ponieważ od drugiego się na razie nie opłaca, ponieważ drugi numer z Harley Quinn wychodzi w najbliższą środę, czyli ogólnie <laughs> rozpoczęcie roku szkolnego pierwszego września, dlatego też po prostu prenumeratę zamówię sobie najprawdopodobniej dopiero od trzeciego numeru, no i wtedy będą mi przychodzić te numery do domu. Aha, i jeszcze jedna rzecz, ja ten numer kupiłem dwa albo trzy dni temu, w zależności od tego, kiedy publikuję tą recenzję. No i musiałem go oczywiście też przeczytać, więc nie będzie tak, że kiedy wychodzi ten numer, to wtedy go recenzuję od razu, tylko na przykład dwa albo dni, albo dwa albo dni, albo dwa albo trzy dni później będę taki numer recenzował. Tak więc teraz przyjrzymy się temu z bliska. Jak już pewnie zdążyliście zauważyć, ten komiks już otworzyłem, ponieważ w sklepie wyglądał on właśnie w sposób następujący, jak teraz widzicie na ekranie. No i prezentował się naprawdę fajnie, aczkolwiek było to wielkie opakowanie. No i w drodze do, do Trójmiasta przez Warszawę, kiedy sobie właśnie jechaliśmy w ten weekend z moim tatą, no to po prostu e, chciałem to przeczytać, więc przeczytałem i dlatego też musiałem to wcześniej otworzyć. Oczywiście też nie robiłem openingu, bo w sumie po co. No i sam komiks naprawdę wygląda bardzo ładnie, bardzo podoba mi się stylistyka oczywiście. Tu widzimy Batmana, dwie nowe postacie, które pojawią się właśnie w tym komiksie i właściwie to trzy nowe postacie, jest również pan Gordon, no i widzimy tu również napis Batman Gotham to ja. Wielka kolekcja komiksów D C, bohaterowie i złoczyńcy. Od boku widzimy jeszcze taką bardzo ładną panoramkę, która zaczyna nam się właśnie z tego co widzę od chyba stopy Flasha, czy <laughs> od pięści, nie wiem w sumie. No i jak będziemy sobie ta, tak właśnie układać od tej, od tego numeru na półce, to wtedy będziemy, ułoży nam się taki bardzo fajny obraz, oczywiście jak to jest w wszelkiego rodzaju komiksach albo książkach. Tu widzimy również wizerunek Batmana i numer jeden, a od tyłu opis całego komiksu. Jeżeli chcecie sobie, to teraz zatrzymajcie i przeczytajcie. No i my lecimy już sobie z całą treścią komiksu.
Jeszcze tak z rzeczy informacyjnych, ten akurat numer kosztuje piętnaście złotych bez dziesięciu groszy dokładnie w Empiku albo w innych salonach prasowych. Ja akurat kupiłem go w Empiku, no a kolejne już będą kosztowały z tego co się orientuję trzydzieści, a potem pięćdziesiąt złotych. No i sam numer prezentuje się właśnie tak, już przed chwilą wam go pokazywałem, więc przejdźmy sobie do samego środka. Tu widzimy oczywiście, e, taką jakby panoramę Gotham, jest również jedna wolna strona. Batman Gotham to ja, nieco inna okładka. Mamy, mamy również spis treści, czyli e, na stronie czwartej widzimy wstęp i noty o twórcach, na siódmej Batman Odrodzenie e, jeden, Gotham to ja jest na stronie dwudziestej dziewiątej, Gotham to ja epilog strona sto trzydziesta dziewiąta, Grzeczna Psinka strona sto sześćdziesiąt dwa, Cicha Noc strona sto siedemdziesiąt, nie taka znowu Cicha Noc Harley Quinn sto siedemdziesiąt osiem oraz Bój się Mrocznego Rycerza, Rycerza Tom King i Odrodzenie Batmana na stronie sto osiemdziesiątej piątej. Tu widzimy również bardzo ładny wizerunek Batmana. No i oczywiście sam komiks prezentuje się tak, tu widzimy wstęp i jest komiks. I on się ciągnie przez oczywiście całą książeczkę, bo jak żeby inaczej. No i może sobie go pokrótce omówmy, bez jakichś takich spoilerów. Ten tom to oczywiście jedna długa historia ciągnąca się przez całą książeczkę, e, dotycząca Batmana. No i mam również takie niektóre smaczki, jak na przykład pojawienie się, pojawienie się postaci Amandy Waller z Legionu Samobójców, który również oczywiście jest teraz w kinach. A samo opowiadanie rozpoczyna się atakiem Calendarmana na Batmana. Później pojawiają nam się również nowi bohaterowie, czyli pan i pani Gotham. No i co kilkanaście, a właściwie to kilkadziesiąt stron widzimy takie okładki do starych komiksów Batmana. I ta właśnie najbardziej przypada mi do gustu, bo tutaj widzimy fajny granatowy kontur Batmana na takim tle Gotham. Potem oczywiście, y, wcześniej wspomniana historyjka zapełniająca nam komiks o Harley Quinn. Są również jakieś prace czytelników i tak dalej. Tutaj widzimy również pracę nad całym komiksem, czyli jakieś szkice i w sumie to tyle. No i na tyle jeszcze widzimy, y, reklamę kolejnych wydań, kolejnych książeczek, y, od wydawnictwa oczywiście kolekcji Hachette. Y, Drugi numer będzie o Harley Quinn, trzeci o Supermanie, kolejny o Wonder Woman, a później znowu o Batmanie. Z tego co się orientuję, do niektórych numerów właśnie, e, tego komiksu będą dodawane jakieś specjalne niespodzianki. No i w tym również nie jest inaczej, ponieważ otrzymujemy taki oto plakat, którego w tym momencie nie będę otwierał, ponieważ najprawdopodobniej chcę, aby zawisnął na mojej ścianie. Jeszcze zobaczymy, a tak się prezentuje właśnie w środku. No i może pokażę wam go na społeczności albo na jakimś odcinku, kiedy po prostu już go powieszę na ścianie. A tutaj jeszcze jest naklejka z Auchan, bo wiecie, jak jedziecie do Empika, a potem do Auchan, to trzeba sobie to nakleić, żeby nie było, że to ukradliście ze sklepu. A od tyłu jeszcze reklama prenumeraty. I tak jak mówiłem, są dodawane różnego rodzaju niespodzianki, czy na przykład kubki, otwieracze albo jakieś stojaki na książki.
Tak więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać w komentarzu, czy taka seria e, nieklockowa na moim kanale Wam się podoba, czy może wolicie jakieś, nie wiem, recenzje zestawów i tak dalej. Aczkolwiek taka seria na kanale będzie pojawiała się dwa razy w miesiącu, kiedy po prostu będę czytał te komiksy. No bo tak jak mówię, dwa razy w miesiącu wychodzi taki komiks i dwa razy w miesiącu będzie odcinek na kanale. I jeszcze, żeby była jasność, ta figurka nie jest dodawana do tych komiksów, tylko jak ją tak dałem, żeby było bardziej klockowa na tym kanale. No jeżeli ten odcinek się spodobał, to oczywiście zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału, byście nie przegapili kolejnych, bo zaczynamy właśnie serię komiksów z kolekcji Hachette na tym kanale. No i jeżeli ogólnie ten odcinek się spodobał, to również możecie zostawić łapeczkę w górę oraz dzwoneczek, byście nie przegapili kolejnych odcinków. No i ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć!